Witam. Na tym filmie przedstawię, jak zdefiniować operację zigzag z zakładki 2x frezowanie akurat dla tej części. Tutaj tę operację wykorzystamy dla tych dwóch stopni symetrycznie położonych względem siebie i będzie to właśnie operacja dwójpółosiowa, ponieważ geometria tutaj nie wymaga operacji zakładki 3x frezowanie, więc zajmiemy się dokładnie tą operacją. Na wstępie należy nadać przygotówkę dla tej części, a więc zakładka ustawienie i tutaj przygotówkę. Program dobiera taką autokostkę z zerowym dodatkiem. Oczywiście możemy te dodatki zmienić, ale w tym momencie tego nie potrzebuję, ponieważ będziemy tylko frezowali kieszenie po obu stronach. Zatwierdzam. Program się pyta, czy ukryć. W tym momencie nie chcę ukrywać, ponieważ nadamy sobie jeszcze bazę w jednym z narożników. Tutaj dam sobie bezpieczne odjazdy na 50. Klikam utwórz bazę i tą opcję z trzech punktów. W tym miejscu w narożniku zaznaczam środek, oś X, Y, zatwierdzam zielonym, OK. I mamy już tutaj tą bazę zdefiniowaną w tymże narożniku. Oczywiście jest możliwość zdefiniowania jej w tym narożniku bądź na środku przygotówki, na środku detalu. Teraz przygotówkę mogę sobie wygasić i mogę już przejść do definicji operacji zigzag. Aby to zrobić, przechodzę na zakładkę 2x frezowanie i w tym miejscu wybieram operację zigzag. Po dodaniu operacji zigzag pojawia nam się okno cech do operacji. W tym momencie musimy utworzyć nową cechę. Będzie to stopień dla tych dwóch tutaj właśnie stopni. Wybieram utwórz, wybieram stopień i uwaga, co ważne, tutaj muszę zmienić filtr z krzywej na powierzchnię i w tym momencie mogę już sobie oznaczać powierzchnię tego stopnia. Aby było łatwiej, wystarczy kliknąć shiftem na jedną ze ścian i tak samo tutaj z shiftem wtedy się oznaczają wszystkie ściany styczne. Zatwierdzam środkowym przyciskiem myszy, zatwierdzam OK. I teraz program nas prosi o podanie narzędzia dla wykonania tej operacji. My sobie weźmiemy z biblioteki narzędzie nowe. Będzie to narzędzie, niech będzie frez 10 mm walcowo-czołowy. Zmienimy sobie jego trochę długość do 55. Dobrze. Druga zakładka, numery narzędzia.
i korektorów, czyli korektory będą przypisane względem tego samego numeru, co jest narzędzie. Kolejna zakładka jest to dodanie ewentualnie oprawki. Damy sobie po 50 taką standardową oprawkę. Ona nam jest niezbędna do weryfikacji bryłowej, ponieważ może wskazać ewentualne kolizje z częścią, jeżeli narzędzie będzie za krótkie. I zakładka ostatnia, w tym miejscu nadajemy prędkości posuwy dla narzędzia. My damy sobie tutaj, załóżmy dla zgrubnej, niech będzie 12 tysięcy, a tutaj 4000 posuwu i przejazdy, gdy wpiszę słówko rapid, będą przejazdy ruchem szybkim. Zatwierdzam sobie nadane narzędzie i program się pyta, czy przeliczyć operację. Jeszcze nie chcę przeliczyć operacji, ponieważ w parametrach obróbki zigzag muszę zaznaczyć bazę. Następnie krok w dół zmienimy sobie z 6 na 3 mm. I w tym momencie już mogę przeliczyć tą operację zigzag. Dobrze. Mamy efekt po przeliczeniu operacji, czyli ścieżki narzędzia zostały wygenerowane. W tym miejscu z poziomu tej obróbki możemy na przykład zmienić zachodzenie z 60 na 45. Prawda? Tak samo jest możliwość zmiany względem jednostki absolutnie, czyli to będzie odległość w milimetrach. Niech będzie 5. Ok, ja sobie pozostawię na procent 45 i tyle. Ja nasuwam kroki co 3 mm w dół. Ostatni krok jest wynikowy. Sprawdźmy sobie szybką weryfikację, jak to narzędzie się zachowuje w obrębie naszej części. Teraz jak widać po wykonaniu każdego poziomu narzędzie przeskakuje do tego drugiego stopnia, czyli zachowuje kolejność wykonywania kroków w dół. Dzięki parametrom operacji możemy to zmienić. A więc sobie przejdę na zakładkę ustawienia ścieżki. Tu mamy kolejność obróbki z poziomu najpierw. Możemy zmienić na obszary najpierw. W tym miejscu narzędzie wykona nam dany stopień do końca, finalnie następnie przejedzie do kolejnej cechy. Tu jeszcze widzimy, że narzędzie zagłębia się w pełen materiał na samym początku, prawda? Ja bym chciał, żeby zaczynał frezować od granicy zewnętrznej części. Mamy taki parametr jak kąt obróbki. Gdy go sobie kliknę ten przycisk, oznaczę sobie wektor Ten przeciwny do X. <clears throat> I teraz sobie przeliczymy. Mamy już tutaj wejścia ze strony zewnętrznej, czyli jak widać teraz narzędzie nie będzie w pełni obciążone, ponieważ zaczyna frezowanie od strony zewnętrznej i nie wchodzi w pełen materiał od samego początku. Mamy też taki parametr jak przejście wykańczające. To oznacza, że po danym przejściu bądź po całej weryfikacji tutaj tej kieszeni będziemy mieli tak zwane przejście wykańczające. W tym miejscu jest ono puszczone po każdym kroku, czyli możemy teraz sobie nieco zwolnić. Teraz narzędzie wykonuje nam operację zigzagu. Następnie wykonuje przejście dokańczające, czyli wokół danego poziomu, po czym zjeżdża na 3 mm znowu niżej i ta sama zasada. Oczywiście ten parametr też możemy zmienić, na przykład ustawić obróbkę poziomów i tu sobie teraz się uaktywniło takie polecenie, taki parametr jak odległość oczyszczania boków. Tu sobie możemy dać na przykład milimetr i w tym miejscu mogę zauważyć, że te ścieżki operacji zigzagu odsunęły się nieco od tej ściany zewnętrznej, tak? Czyli teraz na to zdjęcie wykańczające zostanie milimetr naddatku. Sprawdźmy, jak ta obróbka poziomów działa. Tutaj dopiero narzędzie na końcu robi, jakby wykańcza każdy poziom po wykonaniu tej operacji zigzagu. Gdy sobie ustawię wycofanie, oczyszczanie resztek, w tym miejscu mogę zauważyć tylko jeden przejazd wykańczający na dnie tego stopnia. Ja sobie zostawię tą wykańczającą. I tu oczywiście z zakładki połączenia wejścia, wyjścia mogę zmodyfikować te wejścia, na przykład z linii łuk, łuk, linia oraz wszystkie parametry tych wejścia łuku, linii możemy tutaj sobie modyfikować. Teraz sobie przejdźmy do weryfikacji bryłowej tej operacji zdefiniowanej. Lekko sobie zwolnimy. No jak widać, przejście wykańczające jest po każdym poziomie, ponieważ operacja zigzag pozostawia takie tutaj naddatki wynikające z sposobu wygenerowania tej ścieżki.
OK. Weryfikacja dobiegła końca. Wszystko wygląda w porządku. Możemy sobie zamknąć tą weryfikację bryłową, zatwierdzić operację zigzag i w tym miejscu już chciałbym wygenerować kod wyjściowy na maszynę. Najpierw muszę tą maszynę zdefiniować, więc klikam prawym na maszynę, wybieram zarządzaj. Co muszę wiedzieć, to wybór postprocesora. Niech będzie ZW Fanuc 3X. Tutaj Machine All. I kompensację narzędzia ustawimy sobie na długość, tak by była wywołana długość, czyli mierzenie narzędzia na maszynie, tak? Zatwierdzam. I aby wygenerować plik wyjściowy, muszę najpierw utworzyć ten pliczek wyjściowy do danych wyjściowych, czyli klikam prawym na obróbka zigzag i utwórz plik wyjściowy. W tym miejscu klikam na obróbkę zigzag i co ważne, muszę wybrać bazę obróbkową, czyli tą naszą bazę 1, którą tutaj wcześniej zdefiniowaliśmy. Numer narzędzia, czyli narzędzie będzie wywołane po jego numerze i ewentualnie chłodzenie też jest przypisane do chłodzenia z narzędzia. Oczywiście możemy też to również zmienić. Klikam plik z kodem NC i kod został już wygenerowany, gotowy do frezowania na maszynie. Dziękuję za uwagę.